Dzień dobry Słoneczka, z tej strony ciotka Irse. Witam Was na moim i samca Alfa kanale we wtorkowym speedbuildzie. Słuchajcie, na dzień dobry bardzo chciałabym Was przeprosić za to, że ani w sobotę, ani w niedzielę nic nie było. Ale jako typowa polska cebula skorzystałam z możliwości darmowego, tak, podkreślam, darmowego zaszczepienia się trzeci raz. I no cóż, no troszkę zostałam <laughs> wyautowana z życia przez szczepionkę. No bywa, no słuchajcie, no bywa. Ale podjęłam taki wybór, wzięłam, że tak powiem, na klatę odpowiedzialność za to, wszystkie konsekwencje i starałam się umierać w miarę w ciszy. Tak, czy to się mi udało, czy nie, no to możecie tylko zapytać samca alfa. Ale, że tak powiem, nie wyprowadził się, więc chyba nie jest tak źle i nie zostawił mnie na polu bitwy. No, więc tak, zaszczepiłam się trzeci raz i powiem Wam, że nieważne jakie macie zdanie na ten temat, póki możecie mieć wybór, to się cieszcie i trzymajcie się swojego wyboru. Całkowicie przyjmując na klatę wszelkie konsekwencje, tak jak ja. Ale powiem Wam, miałam super kobitkę, która mi robiła szczepienie. Naprawdę była fantastyczna, nie mówiąc o tym, że była tak delikatna, jakby normalnie malutki aniołek musnął mój tatuaż. Tak też jak jej zapytałam, czy chce wbić się w kameleona, czy w kotki, to stwierdziła, że nie ma serca wbijać się w kotki i wybrała kameleona. I dostałam w ogóle bardzo ładny plasterek, tylko nie było naklejek, już dzielny pacjent, no ale tak bywa. W każdym razie, tak, przepraszam Was bardzo. No tak wyszło, no bardzo Was przepraszam. No mam nadzieję, że filmiki, które będą wstawiane w tym tygodniu, troszkę Wam to wynagrodzą. No bo wiecie, jest taki piękny, przedświąteczny czas, no to będę starała się robić filmiki tak bardzo w klimatach zimno-świątecznych. I muszę Wam się powiedzieć, że dzisiaj po prostu miałam fantastyczne odkrycie. No ja muszę się z Wami tym podzielić. Otóż korzystam z VLC. Dobrze mówię, jak się ten program nazywa? Tak, VLC. I on ma śliczną bożonarodzeniową, taką świąteczną ikonkę z tym, ten taki stożek cały i on ma taką śliczną czapeczkę i te gwiazdeczki. Słuchajcie, naprawdę to jest tak śliczna ikonka. Odkryłam to, ponieważ trzeci raz nagrywam już, no bo jak się nie wciśnie odpowiedniego guziczka w odpowiednim czasie, no to tak można, okazuje się czasami, że gada się po prostu do mikrofonu, a nic się nie nagrało. No, tak bywa. U mnie to dość częste przypadki, bo coś zapomnę i tak dalej. Na szczęście w robocie taka nie jestem, ale o mojej robocie to za chwilę. Tak, więc VLC ma śliczną ikonkę i dajcie znać, co Was takiego ślicznego spotkało właśnie w klimatach świątecznych. Czy to będzie jakaś dekoracja, czy to może jakaś wystawa gdzieś na zasadzie u pana Mietka w warzywniaku ma motywy świąteczne. Dajcie znać, słuchajcie, bo to może ciekawe historie z tego będą. No, słuchajcie, no.
Mówiąc o ciekawych historiach, to powiem Wam, że coś odkryłam w ciągu ostatnich 2 tygodni mojego życia. Coś, co spowodowało, że poczułam się jak Budda. Tak, odkryłam prawdę o dupkach i zrozumiałam, jak powstają dupki. No bo wiecie, tak wychodziłam z założenia, że dupkiem człowiek się nie rodzi i że to coś się musi zdarzyć, żeby po prostu nagle ktoś został tym, powiedzmy, świątecznym Grinchem. No bo czemu nie? I w końcu odkryłam dlaczego. Otóż spotkała mnie taka troszeczkę przykra historia, ponieważ od kilku ładnych lat jestem w takim, a nie innym zawodzie i czuję się w nim dość pewnie. Słuchajcie, no muszę być całkiem w tym, że tak powiem, ograna, czy też wyuczona tego zawodu, skoro w miarę mam regularny z tego dochód i jakoś tam ci, co współpracują ze mną, no nie narzekają, ani gdzieś na boku, ani do mnie, więc no chyba nie jest tak źle. Nie wiem, czy to kwestia po prostu, że mnie się boją, czy po prostu chcą być mili, no ale. No i moja taka znajomość, powiedzmy, widziałyśmy się kilka razy w życiu, no bo tak wyszło i na tym koniec i ostatnie kilka lat to było tylko na Facebooku na zasadzie like, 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 koniec. Napisała, że potrzebuje pomocy. Potrzebuje pomocy, że tak powiem, w temacie, który mnie przynosi chleb. No to stwierdziłam, w sumie czemu nie? Warto robić dobre uczynki, bo karma jest taką troszeczkę suczą i lubi wracać. A przynajmniej tak sobie wmawiam i cały czas mam nadzieję, że moja wreszcie zawiąże te buty i wróci do mnie. Albo chociaż je założy. Kupię jej takie buty na rzepy. Myślicie, żeby przyjęła? W każdym razie napisałam i zostałam wrobiona w robotę, za którą powinnam wziąć naprawdę kawał dobrej cebuli, naprawdę sporo fajnych kilogramów i powinnam ogólnie powiedzieć, spadaj na bambus maleńka, a tego nie zrobiłam. Ponieważ wykorzystano, powiedzmy, moją dobroć, czy też jakieś takie, nie wiem, dowartościowywanie się i zgodziłam się pomóc. Pomogłam na ile umiałam, ale poczułam się trochę jak lekarz. Lekarz, który nagle miał przeszczepić serce takiemu przynajmniej 3-4-tygodniowemu nieboszczykowi. Tak, ja miałam coś przywrócić do życia i zmienić tam mały, drobny elemencik czemuś, co już nie było aktualne od 5 lat.
I to nie miało prawa się nie sypać i to nie miało prawa funkcjonować. Funkcjonowało chyba tylko ze względu na siłę dobrej woli świata i dobremu układowi gwiazd w ostatnim czasie. I tylko chyba i wyłącznie. I powiem Wam, że w momencie, kiedy zostało na mnie wymuszone pewne rzeczy i no, potraktowano mnie średnio miło, zrozumiałam, że muszę się czasami ugryźć w język i po prostu nie zgłaszać. Tak, i tak się rodzą dupki. Ludzie, którzy mogliby pomóc, ale nie pomagają. Dlaczego? Bo została taka pomoc wcześniej czy później, wcześniej została wykorzystana, obrócona przeciwko nim i zrobione tak, że ten smrodek unosił się jeszcze dość długo. Serio, bo słuchajcie, straciłam kilka dni z życia. Musiałam robić i naprawiać coś, co kto inny miał odpowiedzialność za to. I jeszcze nie usłyszałam dziękuję, tylko po prostu, no przecież otworzyłam to, no to na pewno przez to, że się otworzyłam, to się zepsuło. Nie, to było zepsute. To było zepsute, zanim na to spojrzałam. No ale wiecie, tak bywa, tak się rodzą dupki. Jedni po prostu wykorzystują czasami drugich i no i teraz się sparzyłam i chyba póki to porządnie mi ta rana się nie zaleczy, raczej jak ktoś napisze, że szukam pomocy i tutaj wstawić temat, z którego akurat ja jestem obcykana, no nie wiem, czy się zgodzę. I nie wiem, czy w ogóle napiszę do takiej osoby. To nie zmienia faktu, że nadal będę pomagała bezpańskim zwierzakom, nadal będę w razie czego tam pomagała jakimś dzieciakom, które potrzebują tu wpłacić coś, czy jakieś pomóc, jakieś związane z jakąś tam drobną charytatywną pomocą, jak najbardziej. Bo dzieciak nie jest mi nic winien, tak samo jak bezpański piesek czy kotek. No też, no słuchajcie, no. Żadne debugi nie są mi winne czasami głupoty dorosłych simów. No tak bywa. No ale co poradzić i tak, to było takie moje wielkie odkrycie tego roku. Na sam koniec zrozumiałam właśnie, jak się rodzą dupki. Tak. No dobra, z takich smutniejszych tematów trochę pogadajmy może o budowli, bo tak nie pogadałam za dużo, a powinnam na samym początku, bo słuchajcie, budowla jest zrobiona dla takiej dość licznej rodzinki, dla właśnie 4 debugów i rodziców. Nie dawałam żadnych elementów dla zwierzaków, bo tak jakoś mi wyszło, że nie dałam. Chociaż jak najbardziej kotek, piesek by pasowali tutaj do tej rodziny, jak najbardziej gdzieś te miseczki, kuwetki i inne zabaweczki można wstawić.
Jest to oczywiście garaż fejkowy, no bo czemu nie, żeby nie było, nie? No pewnie. No bo po co nam dać samochody po tylu latach? Nawet jeżeli to miałaby być dekoracja. No przecież są w debugu. W każdym razie no, zrobiłam fejkowy garaż, jest miejsce właśnie z moimi kochanymi pralko-suszarkami. Nadal, jeżeli ktoś chce mi zakupić suszarkę, nie obrażę się, ale tym bardziej bym się nie obraziła, jeżeli by był w stanie ją zamontować tak, żeby moja mikroskopijna łazienka no jeszcze była funkcjonalna. Są 3 łazienki, no i ogólnie wszystko jest takie bardzo białe. Dlaczego wszystko jest bardzo białe? Otóż podpuścił mnie mój samiec alfa. Tak, kochanie, zapamiętam ci to. Podpuścił mnie, że jest właśnie zima i niektórzy youtuberzy budują w pełnym śniegu. I stwierdził, to może być dla ciebie ciekawe wyzwanie. I oczywiście co? Ja oczywiście, jak ta głupia ryba, ten haczyk, tego robaka złapałam i się dałam wyciągnąć z tej wody. No i stwierdziłam, że zrobię ten landscaping, to wszystko w pełnej zimie. No bo jest teraz taki klimacik, jest przed świętami i w ogóle, w szczególe. I pamiętajcie, że trzeba myć okna i ach, och i tralala. No, bo jakbyśmy normalnie w normalnym czasie świata nie widzieli. I nagle trzeba myć okna. No ale słuchajcie, o tym to sobie kiedyś porozmawiamy, kiedyś, pewnie w czwartek coś będę nadawała. Na temat sprzątania podczas świąt i dlaczego nie ma sensu się dać się zwariować. W każdym razie, tak, podpuścił mnie i wybudowałam, całkowicie nie widząc, czy to w ogóle wyszło, czy nie. Nie mam zielonego pojęcia, bo ze względu na to, że jest teraz końcówka roku, mam trochę możliwości zarobienia większej ilości cebulionów, no to wykorzystuję to, nie oszukujmy, była głupia, jakbym z tego nie korzystała. I po prostu wybudowałam w pełnej śnieżycy. Nie mam zielonego pojęcia, jak ogród będzie wyglądał i czy to w ogóle się będzie nadawało do pokazywania. Tak. Ale nadal jakby co, domek do ściągnięcia w mojej galerii irse88. Zapraszam jak najbardziej, może się przyda. Jeżeli chodzi o charakter domowników, o rodziców tak średnio myślałam, więc można sobie, że tak powiem, wstawić jaki się chce. Ale o dzieciakach już troszkę więcej. Tak myślałam, że starsze, najstarsze, to tak wiek nastoletni, no to wiecie, ten okres takiego może czy nastoletniego buntu, raczej oddzielania się od rodziców i przestawania się pytać o wszystko właśnie starszych. Ten moment, kiedy nagle okazuje się, że mama nie we wszystkim ma rację, tak samo tata. Ale mama zawsze wie, gdzie wszystko się w domu znajduje. No już słuchajcie, taki urok mamy. To był bardziej taki dorosławy pokój właśnie dla nastolatka.
Niebieski pokój z dużą ilością zwierzątek dla małych debugów, no i jeden pokój dla takiej typowej księżniczki. Bardzo chciałam użyć kwiatkowej tapety, no bo wszystko białe, wszystko śnieżne, no to chciałam chociaż w jednym miejscu w tym domu użyć kwiatkowej tapety. I użyłam. Kombinowałam oczywiście z nadmierną ilością telewizorów w tym domu, tak przy tych dzieciach właśnie skapnęłam się, że to byłoby trzecie pomieszczenie, gdzie byłby telewizor, a sama, może owszem, mam małe mieszkanko, ale sama robiłam wszystko, żeby nie mieć telewizora w sypialni, mimo że idę do łóżka z komórką, taką, tak ogólnie ja życiowo jestem przywiązana do telefonu zawodowo i prywatnie i tak samo jestem przywiązana do komputera zawodowo i prywatnie. No. A potem się dziwię, że okulary muszę nosić. W każdym razie, jak właśnie nie myślałam za bardzo o rodzicach, tak o dzieciakach troszkę bardziej. Ogólnie chciałam dom zrobić bardzo czysty, bardzo biały. Powiedziałabym, że dla może naukowców, dla rodziców, gdyby nie fakt, że miałam przyjemność pracować w laboratorium i powiem Wam, ostatnie, na co ma się ochotę, to dezynfekcja domu po pracy. W takim miejscu, jak się pracuje, bo wiecie, wszystko tam jest, musi być czyste, musi być pod prawie że linijkę, no bo może w każdej chwili ciocia sanepid przybyć i stwierdzić, że ten pająk jest za mało wysterylizowany. Tak, i ma się karę, i ma się problem. Więc jak się wracało do domu, to nawet taki drobny nieład, trochę kolorystyczny miszmasz był po prostu czymś przyjemnym. Tak, był po prostu czymś przyjemnym. No słuchajcie, zapraszam Was do lajkowania, do komentowania, oczywiście do subskrybowania. Tak jak już mówiłam, domek będzie do pobrania w mojej galerii. Mam nadzieję, że Wam się podoba i co, no ja Was zaraz zostawię ze screenami. No i tyle. No to chyba do czwartku? No, buziaczki. Pa, pa.